Cześć, a w dzisiejszym odcinku na poboczu Volkswagen Golf 8 GTI, nowe BMW M3, Toyota Supra Speedster. Zaczynamy! Jak już wiecie, Toyota Supra oraz BMW Z4 zostały zbudowane na tych samych podzespołach i są konstrukcyjnymi bliźniakami. W związku z powyższym nie wydaje się, żeby kiedyś miała pojawić się w ofercie japońskiego producenta wersja roadster swojego sportowego samochodu. John Seabal, właściciel firmy nazwanej jego nazwiskiem, nie zniechęcił się i stworzył otwarty wariant Toyoty Supra, nazywając go Speedster. Trzeba przyznać, że tego rodzaju nadwozie świetnie pasuje do tego samochodu. Auto nie jest bardzo nisko zawieszone, ma nieco wyższą przednią szybę oraz boczne przeszklenia, niemniej jednak nadal wygląda sportowo. Projektant oparł swoje dzieło na modelu Supra Lounge Edition, a świadczyć o tym mogą obudowy bocznych lusterek. Samochód osadzono na nowych aluminiowych obręczach, a do tego dodano nowy pakiet stylistyczny. Na drogach publicznych po raz kolejny przyłapano zakamuflowany prototyp nowego BMW M3, który pozwoli odetchnąć purystom motoryzacji. Otóż najciekawszym jest to, co znaleziono we wnętrzu samochodu. To manualna sześciobiegowa skrzynia. Oprócz niej widać jeszcze pokrytą skórą grubą kierownicę z logo M i kontrastującym przeszyciem. Na desce rozdzielczej znalazły się dwa ekrany odpowiadające za prezentowanie systemu multimedialnego oraz zestawu zegarów. Udało się również przyzłapać drugi egzemplarz przyszłej M3 w jeszcze bardziej zadziornej konfiguracji, w której skład wchodzą karbonowe fotele pokryte skórą i alkantarą wraz ze specjalnymi sportowymi pasami bezpieczeństwa. Wszystko wskazuje na to, że pod względem zewnętrznej stylistyki nic się nie zmieniło. Auto rzeczywiście otrzyma wielką pionową atrapę chłodnicy z kontrowersyjnego Concept 4, a do tego agresywne zderzaki, aerodynamiczne obudowy lusterek oraz wyraźnie szersze błotniki. Oprócz tego pojawi się nowy zestaw aluminiowych kół oraz cztery końcówki wydechu. Co do napędu, to już teraz potwierdzono, że nowy BMW M3 otrzyma 3-litrowy silnik M-Twin Power Turbo, sześciocylindrowy napędzający do tej pory X3M oraz X4M. Moc 480 koni oraz 510 koni w wariancie Competition. Nowy model będzie oferowany z nową generacją napędu na 4 koła. Lorinser pokazał pakiet modyfikacji przeznaczony dla Mercedesa klasy A w wersji sedan. Pakiet pozwala na modyfikacje wizualne samochodu oraz też techniczne. Zaczynając od tych drugich, popularny Mercedes A250 po wyjeździe z garażu tunera generuje 265 koni oraz 415 Nm, co stanowi zmianę względem 225 koni oraz 350 Nm. Nieco niżej możecie wybrać A220 wyposażonego w dwulitrowy turbo doładowany silnik o mocy 188 koni i 350 Nm. Po delikatnych modyfikacjach ta jednostka osiąga 231 koni oraz 419 Nm. Aby wizualnie wyróżnić swojego stuningowanego Mercedesa, Lorinser zaprojektował nowy pakiet stylistyczny, a auto osadzone zostało na 19-calowych aluminiowych obręczach. Do tego z tyłu zainstalowano nowy dyfuzor oraz poczwórne rury wydechowe AMG.
Hyundai przygotowuje się do zaprezentowania podczas zbliżających się targów elektroniki użytkowej CES nowego pojazdu transportu personalnego. Za to oddział Hyundai Mobis idzie jeszcze w innym kierunku, wprowadzając koncepcję M-Vision. Ta rozwojowa wersja w pełni autonomicznego samochodu koncepcyjnego przeznaczonego również do carsharingu. Nie znamy szczegółów technicznych, ale póki co wiemy, jak pojazd mniej więcej będzie wyglądać. Zapowiada się zatem oszklona kapsuła z zasłoniętymi kołami. Pojazd otrzyma 4 pojedyncze zestawy akumulatorów z możliwością wymiany przy całkowitym rozładowaniu. Auto ma otrzymać cały szereg kamer, radarów i czujników. Pojawi się też oświetlenie odpowiadające za komunikowanie się z ludźmi. Auto może się uśmiechać w trybie w pełni autonomicznym i wyświetlać komunikaty pieszym, takie jak idź naprzód. Kabina ma umożliwić pasażerom pracę oraz relaks. Hyundai potwierdził dodatkowo, że zamierza rozpocząć masową produkcję półautonomicznego systemu poziomu trzeciego w 2021 roku. Volkswagen wykonuje ostatnie poprawki na prototypie Golfa ósmej generacji w odmianie GTI. Jazdy testowe odbywają się na kole podbiegunowym. Przyłapany egzemplarz pokryty jest kamuflażem przykrywającym interesujące nas elementy, które uległy zmianie. Włączając w to przednie i tylne zderzaki, nie ma się co spodziewać zadziorności rodem z Japonii. Z pewnością nowy GTI otrzyma jedynie delikatnie bardziej sportowy pakiet stylistyczny, zbieżny z GTI poprzedniej generacji. Z tyłu znajdziemy pewnie dyfuzor oraz dwie końcówki wydechu. Do tego pojawiające się gdzieniegdzie czerwone emblematy GTI oraz atrapa chłodnicy z przodu z motywem plastra miodu. Pod maską również nie ma się co spodziewać rewolucji. Raczej znajdzie się tam po prostu dwulitrowa jednostka czterocylindrowa EA888 oferująca od 250 do 300 koni mechanicznych. Moc przekazywana będzie bezpośrednio na przednią oś poprzez sześciobiegowy manual lub siedmiostopniową dwusprzęgłową skrzynię. Auto zadebiutuje na targach w Genewie. Minęło zaledwie kilka miesięcy od wprowadzenia odświeżonego Audi SQ7, a już samochodem tym zainteresowało się niezawodne Abt Sportsline. Tak jak można się spodziewać, SUV otrzymał nie tylko delikatne zmiany stylistyczne, ale też dokładniej przyjrzano się jednostce napędowej. Pod maską fabrycznego SQ7 znajduje się 4-litrowy silnik Twin Turbo V8 generujący 435 koni oraz 900 Nm. Po wyjeździe z warsztatu Abt dysponuje już mocą równą 510 koni oraz 970 Nm. Firma nie podała nowych osiągów przerobionego SUV-a, ale fabryczne SQ7 przyspiesza do setki w czasie 4,8 sekundy. Najnowszy SQ7 może pochwalić się też sportowym zawieszeniem pneumatycznym oraz układem kierowniczym, a na dodatek otrzyma od Abt nowy pakiet stylistyczny czy 22-calowe aluminiowe koła. Seat zaprezentował kolejne zdjęcia zapowiadające wprowadzenie nowej generacji Leona. Tym razem daje nam to jeszcze lepszy ogląd na stylistykę tego modelu oraz pokazuje, jak wyglądać będzie nowy wyścigowy Leon Competition. Auto wyprodukuje Cupra i będzie przeznaczone wprost do serii TCR. Na zdjęciach widzimy kawałek tylnego pasa, na którym w oczy rzucają się charakterystyczne tylne światła połączone świetlną listwą oraz znaczne poszerzenia na wysokości błotników. Do tego przytwierdzone na stałe tylne skrzydło oraz sportowy tylny zderzak. Pod maską znajdzie miejsce dwulitrowy podrasowany silnik, a sam wyścigowy model zostanie mocno odchudzony względem drogowego odpowiednika.
Po serii szpiegowskich zdjęć przyłapanego zakamuflowanego egzemplarza nowego Volkswagena Caddy, producent wrzucił do sieci szkic przedstawiający, jakiego rodzaju wyglądu można się spodziewać. Auto ma występować w wariancie komercyjnym, roboczym oraz typowo osobowym. Szkic prezentuje całkowicie nową stylistykę, niespotykaną do tej pory w żadnym innym Volkswagenie. No, co najwyżej może odrobinę nawiązuje do najnowszego Golfa. Z przodu pojawiła się mała atrapa chłodnicy z nowoczesnymi reflektorami LED oraz chromowaną łączącą je listwą. Do tego wloty powietrza w przednim zderzaku. Z tyłu pojawi się listwa świetlna oraz minimalistyczny zderzak. Duże aluminiowe koła oferowane będą w najwyższych wersjach wyposażenia, a odsuwane drzwi w opcji. W gamie jednostek napędowych znajdą się silniki benzynowe i wysokoprężne z kompaktowego Golfa. Nie odchodzimy zbyt daleko od niemieckiego producenta, gdyż ten zapowiedział, że w przyszłym roku 2020 zamierza zaprezentować 34 nowe modele. 12 z nich będzie SUV-ami, a 8 nowymi elektrykami. Firma ma zamiar zainwestować do 2024 roku nie mniej niż 21 miliardów dolarów, z czego aż 12 miliardów pójdzie na rozwój elektromobilności. Nowe modele dysponować będą też wariantami plug-in hybrid sparowanymi z silnikami 1.4 TSI. Volkswagen wykorzystał też kartkę świąteczną, aby zapowiedzieć nadejście mniejszego elektrycznego modelu, być może z ceną niższą niż ID.3. Samochód ma długą przednią szybę, która spotyka się ze stosunkowo płaskim dachem. Z tyłu widać natomiast pasek świetlny LED. Poprzednia tego rodzaju kartka była również zapowiedzią samochodu. Nowy samochód zostanie zbudowany na platformie MEB i otrzyma pakiet baterii pozwalający na przejechanie około 241 km. Pod względem wielkości będzie na dodatek krótszy od Volkswagena Polo, przy czym przestronnością wnętrza dorówna Golfowi. Financial Times donosi, że Daimler będzie musiał zmniejszyć swoją gamę AMG o 75% przez nowe normy emisji w Europie. Obecna emisja floty ze Stuttgartu oceniana jest na 138 gramów na kilometr, a celem jest 95 gramów. Jeśli producent nie spełni wymagań, może spotkać się z wysokimi karami ze strony Unii Europejskiej w 2021 roku. Docelowo emisja ma być jeszcze niższa, zatem zapowiada się absolutny koniec samochodów sportowych. Mercedes ma zatem problemy z silnikami V8 oraz R6, V8 oraz R6 stanowiącymi główne filary dla AMG i dla rentowności firmy. Jest całkiem możliwym debiut Mercedesa AMG C63 z dwulitrową jednostką i systemem hybrydowym. Równolegle do nowej S-klasy Mercedes Maybach testuje na drogach publicznych prototyp najbardziej luksusowego modelu wraz z w pełni elektrycznym EQS. Samochody zostały przyłapane w pełnym kamuflażu na kole podbiegunowym. S-klasa w wersji Maybach otrzymała lekko przedłużoną konstrukcję i ma rozpocząć poważną rywalizację z Bentleyem oraz Rolls-Royce'em. Oprócz różnic w wymiarach, Maybach otrzyma dużo dodatków stylistycznych wyróżniających model od mniejszego i niższego rodzeństwa. Będą to m.in. dwukolorowe nadwozia czy charakterystyczna atrapa chłodnicy. Zarówno zwykła S-klasa, jak i Maybach otrzymają wysuwane boczne klamki. Według ostatnich doniesień Niemcy zamierzają pozostawić pod maską silnik V12 lekko zelektryfikowany. Dzięki za Waszą dzisiejszą poranną obecność. Wrzucimy za niedługo też obiecany spóźniony test Toyoty Camry. Do zobaczenia następnym razem i subskrybujcie nasz kanał.